Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Ten kałaszek dzisiaj do zgarnięcia, łapa, subik, komentarzyk, bierzecie udział. Jak wiecie, wyniki dopiero będą w poniedziałek, więc na poprzednie filmy możecie wbić, bo te wszystkie skiny są do zgarnięcia na poprzednich filmach, no i będą do tego albo do tego skina jeszcze yy, i dopiero później wyniki, więc no tego troszkę jest, warto wbić na poprzednie materiały, łapa, subik, komentarzyk i macie szansę na zgarnięcie właśnie skina z odcinka. W każdym odcinku jest skin do zgarnięcia, jak ktoś nowy. A jak ktoś nowy, to zachęcam do subskrypcji, bo tak będą wyświetlały się filmy, oczywiście z dzwoneczkiem. E, a żeby nie przegapić, bo naprawdę dużo się dzieje, dzieje. Przed świętami dużo się działo, teraz może troszeczkę mniej, ale mordeczki, my się znajdujemy na C S G O skins kropka com, link do strony w opisie, używając kodu S O U, otrzymujecie dwa dziesięć na start, na zrobienie bitwy, otworzenie skrzyneczek i tak dalej. Tutaj macie metody płatności, jeżeli chcecie wpłacić, a za każdym razem, gdy użyjecie kodu S O U, to dziesięć procent bonusu więcej, czyli wp-, przykładowo wpłacając stówkę macie sto dziesięć i tak dalej. Tutaj macie przykładowe kwoty, znaczy powyżej danych kwot otrzymujecie któregoś z tych skinów przy wpłacie, więc też jest naprawdę to zajebiste. A mordeczki doładowując z moim kodem, bo wrzuciłem wam parę nowych przedmiotów, bo tutaj poszło... Mm, w Sylwestra poszedł tutaj skin, co było, y, no kałaszek prawie za stówkę, minimalne doładowanie. Tutaj w ogóle Rafael, on chyba dużo doładowuje, bo on zgarnia naprawdę dużo. E, I tu macie minimalne wpłaty, od ośmiu czterdzieści dyszka, piętnaście, dwadzieścia, e, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt i osiemdziesiąt. E, minimalne doładowanie. Czym więcej, większa szansa, wpłacając na przykład osiem dyszek lub stówkę, to macie szansę już na wszystkie przedmioty, więc no te szanse są wtedy dosyć duże. Znowu troszeczkę skinów wpadło. E, ten był, ale wrzuciłem wam coś za stówkę, coś za sześć dyszek, za trzy, cztery dyszki, więc no myślę, że warto, a my mordki dzisiaj zajmiemy się nowymi skrzyneczkami, limitowanymi procentówkami. Fakt faktem, ale dobrze. Otwórzmy dwadzieścia pelenów za trzy otwarcia i myślałem, że będzie. Zaraz sobie oczywiście możemy tutaj sobie te skrzyneczki modyfikować, więc sobie dajmy teraz trzy procent i otwórzmy kolejne. I tak będziemy sobie, yy, robili. No pewnie nie w każdej skrzyni, no bo nie będzie nam na tyle stać. Chyba że poleci coś ciekawego <clears throat> w tych procentówkach, ale wiadomo, <clears throat> tu mamy procenty i... No i tutaj jest bardzo dużo na oczywiście tego stickera. Kolejna skrzyneczka to kałaszek. Lecimy. Ten kałaszek, jak to wygląda? No całkiem sporo warty, jakby siadł w pierwszym otwarciu. Nie, sobie też modyfikujemy tą. Wiadomo, tych droższych już raczej nie damy rady otworzyć wszystkich, ale taki sobie teścik dzisiaj odpalimy. Czy będzie? Nie będzie. E, mógłby siąść, byłoby spoko. Oczywiście wszystko, co poleci oprócz naklejki, jest tutaj nam na rękę. E, no i dobrze, i dalej nic, ale to też może być dobrze z tego względu, że w tych tańszych nam nic nie leci, to może będziemy, wiecie, mieli szanse większe w tych droższych. Tutaj już mamy na Slaughtera jeden procent i on jest warty półtora kafla, więc no całkiem, całkiem sporo. sto dziesięć złotych nas kosztuje takie otwarcie trzech tych skrzyneczek, no i niestety pomiędzy jakimiś ciekawymi skinami.
E, teraz dajmy sobie dwa procent, więc sto osiemdziesiąt siedem już kosztuje nas takie otwarcie. I tutaj, proszę Państwa, mamy Bowie Knife Slaughtera, więc bardzo ładnie, bardzo ładnie. Na razie na proficiku jesteśmy. Dajmy jeszcze cztery procent za trzy stówki, trzy takie otwarcia. E, I proszę Państwa, niestety przeleciało, ale siadło. Ale siadło, więc na tej skrzyni jesteśmy na pewno na plusie, jak nie i z całego odcinka. E, myślę, że jednak tak. Dobra, kolejna już tutaj dosyć... Tak, my jesteśmy na fajnym plusie nawet, no. Mhm, dobra, trzy skrzyneczki, no właśnie tutaj już się zaczyna, już się zaczyna tutaj naprawdę grubo. Ej, tutaj nie mamy nic. Tu mamy karambicika o wartości pewnie, mm, chciałem powiedzieć piątki, a to nawet szóstka, dobra, dwa procent mamy teraz. Stój, chociaż tutaj, stój, stój, przeleci, kuźwa. No i nie wiem, teraz tą, no troszeczkę już nas to będzie kosztowało, ale dobra, dajmy jeszcze tutaj te cztery, trzy procent. Tutaj już mamy tutaj tylko trzy i no tutaj niestety przeleciało, więc jak widzimy, no te skrzyneczki, wiadomo, jak siądzie na jednym otwarciu, to jest zajebiście. Czekajcie, bo my otwieraliśmy już tą, nie? No tak, dobra, to nam została już ostatnia. Chyba że otworzymy tą, ale wiecie, pojedynczo. jeden procent na hola, później dwa procent na hola i trzy procent na hola. Możemy tak zrobić, jakby on nam poleciał. No tutaj jest grubo. Tu jest grubo. Jak ten hole nam wjeżdża, to jesteśmy naprawdę na zajebistym plusie. Lecz, no też troszeczkę musimy tutaj na to wydać. E, dobra, przejdźmy sobie do kolejnej. dwa procent hole. Stój! Kurde, te rękawice też by były na pewno dobrym dropem. No, zajebistym dropem. I dajmy trzy procent. E, no i proszę Państwa, chuj z tego będzie. Kuźwa, troszeczkę sobie polecieliśmy za mocno niestety. Jak to wygląda. Dobra, ja to sprzedam i zrobimy sobie case battle'a, myślę. Na tę skrzynię jakąś tam, jakąś tam sobie wybierzemy. Może na case battle nam to się coś zwróci. Czekajcie, no myślę, że możemy dać tego Slaughtera cztery, cztery procent. Czekajcie, zabierzmy dwie i dajmy dwie te. Zabierzmy nawet trzy, dajmy cztery te. I zabierzmy tą jedną jeszcze i dajmy jedną tą. Jest git, jest git. Utwórz, lecimy. No miejmy nadzieję, że ta bitwa nam tutaj nas pozytywnie zaskoczy i, i da nam proficik. Lecz wiadomo, jeszcze bot i samu nieszczęsny, bo zawsze z nim przepierdalamy, że tak powiem. Jak jest ten bocik, ale dobra, no mogliśmy zrobić underdoga, no bo wiadomo, na underdogu jakby nam nie poleciało, to jest dobrze, że nam już w dzisiejszym materiale jedna kosa siadła. Ale może coś pozytywnie zaskoczy. Dobrze, jakby tutaj potrafiali, po tej kosie boty, a my byśmy trafili w tej z karambitem Tiger Toothem. I by było pięknie, i my byśmy to zgarnęli, oni tutaj po jednej, my byśmy tam coś trafili lepszego, tak właśnie o, zajebiście by było. Ale patrząc na to, co się dzieje, Zobaczcie, Michael trafił. Teraz wystarczy, że my byśmy trafili jeszcze czy coś i już na przykład ta bitwa nam się zwraca, więc dosyć szybko tutaj może się ten, no ale wiadomo, żeby coś poleciało ciekawego, to też te szanse są dosyć znikome. Eee, no i patrzcie, i samu trafia. No i tak jak mówiłem, jakby boty potrafiali tutaj po tym jednym Bowie, my byśmy trafili tego karambita, byłoby pięknie. Ale na razie się, znaczy nie zanosi, no wiadomo, skrzyneczki z karambitem są tylko cztery. Michael trafia tutaj jeszcze shadowki, więc no troszeczkę się gorzej dzieje, bo nawet my teraz trafiając tego Bowiego mamy troszeczkę lipę, nie? Bo on ma już dwie kosy i teraz zobaczcie, Emily trafił, więc no tak jakby szło zgodnie z planem, ale żeby w tej ostatniej nam coś posiadało. O, a będzie ciężko, bo tutaj mamy cztery procent na tą kostkę, wiadomo. A tutaj mamy po trzy i dwa, nie? Więc ja pierdolę, jeszcze i samu trafia, niedobrze, niedobrze, Factory New. No i się porobiło. Teraz potrzebujemy tej, mamy karambita, ale kuźwa ma też go i samu i jeżeli teraz nie trafimy nic ciekawego, jeszcze potrzebujemy jednej kosy. Kurwa, ostatnia skrzynia i jeszcze mniejszy procent. <clears throat> I gdyby Isamu nie trafił tego karambita. Patrzcie, będziemy chyba to mieli. Kurwa, nie mamy! Ja pierdolę. Czemu to było tyle warte? Wystarczyłoby, żeby to było warte z trzy stówki więcej. Dosłownie równe trzy stówki. Nawet dwieście pięćdziesiąt. Tak, dwieście pięćdziesiąt byśmy mieli. No, byśmy mieli. Ja pitole, siadło. Ja chciałem, żeby to siadło, ale jakby to było większe, no warto dosłownie niedużo. Zobaczcie, jaki tutaj było można wychylić profit. No zajebisty. Gdyby i sam nie trafił tego Tiger Tootha, to by było i tak dwunastak. To by było pięknie. My byśmy wtedy to zgarnęli. No cóż, no cóż, no skrzyneczki procentowe. Jak wiecie. No jest ciężko, ja z nimi mam albo... Raz był taki rzut tych limitowanych, że kuźwa, parę odcinków pod rząd było pięknie, to było troszkę temu, troszkę temu, z pół roku jak nie lepiej. Ale dzisiaj niestety. Z mojej strony to tyle, serdecznie wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się do zoba, na razie. Cześć.